Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, niech wiara zagości,
Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
niech miłość zagości w nas, niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości.
Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Ześlij Ducha Twego, powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił Twoją mądrością, wyrwij mnie spośród marności świata, wprowadź komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech owoce Twojej miłości, Mistrzu kochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz, przybierzam do Tobie, nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Amen.
Laudetur Iesus Christus.
Saecula saeculorum. Amen.
Usiądźcie wygodnie na 20 minut. Idę na kazanie. Moi drodzy, jesteśmy przy czwartym przykazaniu. Wykonuję rozkaz Pana Boga z góry Synaj, z Egiptu, z lutego. Pan powiedział: przypomnisz światu jeszcze raz moje prawo. Świat głosi prawa, wojna, leją się wszyscy i chyba się zaczną wszyscy lać, jak tak dalej pójdzie. Dzieci, oczywiście my to przeżywamy lajtowo, bo nie są nasze domy burzone, ale jak zaczną nasze domy być burzone i zaczniemy brać udział w pogrzebach naszych najbliższych, którzy poginęli, to będziemy całkowicie inaczej wewnętrznie, dzieci, nastawieni.
Wojna skąd jest? Łamane jest 10 przykazań Bożych. Odrzucenie Boga. Dzieci, wczoraj przeleciałem po niektórych tych głównych stronach. Na żadnej stronie nie ma wzmianki o Bożej Ciele. TVP, Onet, inne. Ten nikt nic nie mówi. Ani słowa. A jeśli są jakieś wzmianki, to że na Krupówkach pełno ludzi w Boże Ciało, to jakby w innym dniu nie było. Dzieci, jest jakaś ogromna, powiedzmy to pierońska zmowa przeciwko Bogu i Kościołowi. Wy może tego nie wyłapujecie, dzieci, ale oni nienawidzą nieprawdopodobnie. Uruchomiony został kolejny, dzieci, proces. Bo nas już od 2 lat pomijają w mediach, ale teraz dzieci robią to perfekcyjnie z Kościołem. Jeśli nadmieniają o Bożym Ciele, to proponują ci znać sklepy, które są czynne tego dnia. I co, dzieci, nieprawdopodobnego. Więc Pan kazał mi przypomnieć te 10 przykazań. Nie idzie to sprawnie, ale teraz znowu z 10 kazań powiem, bo się dzieci rozgaduje. Widzę po 5 latach te przykazania całkowicie z innej perspektywy, no i z większym bogactwem życia. A tym bardziej, jeśli aż boję patrzeć na tekst, bo jestem naburuszony wiadomościami, o czym Pan Bóg mówi. Bo mówi o kapłaństwie dzieci i jego w niedzielę błagał, pamiętacie, na Duchu Świętego? Przyjdź i powiedz nam te kazania o wszechobecności bab w życiu księży. Te dzieci idą te orędzia. Bo wiecie, co było na Ducha Świętego, nie? Przyprowadziłem i kapłana. Podejmują działanie. To Bogu dzięki, że do łóżka nie weszły. A wiecie, ile chce do łóżek wejść i zdominować księży? Te były starsze, nie mają możliwości cielesnej, więc rąbią z innej przestrzeni, kapujecie. To te idą te orędzia. Pan Józiu, wiecie, co to dla mnie jest? To jest dla mnie młyn na wodę. Dlatego wczoraj powiedziałem nieplanowane, ostre kazanie, bo dziś jestem naładowany. Ale chodzimy do czwartego przykazania. Tu już mam kilka kazań. Obowiązki dzieci wobec rodziców. Do mnie podchodzi jeden ze słuchaczy i mówi, no bo jest teraz sądzony przez żonę, przez dzieci, że zmuszał do wiary, był despotą, rozumiecie? I mówi tak, przeksiędza, no wszystko, co ksiądz mówi, ja mam zarzuty od prokuratora.
Oni tworzą normę rzeczywistą swojego świata. Moje wystąpienia są przeciwko, więc kim jestem? Radykałem. Dzieci wrzeszczą. Tak się cieszę, że mój jeszcze obecny, żyjący ordynariusz, arcybiskup Marek Jędraszewski, że dzieci za nim też nie przepadają media. Ostatnio powiedział, że aborcja to jest Holokaust. Chcą mu oczy wydrapać. A co to jest? No to przecież to jest wielokrotnie gorsze niż Auschwitz-Birkenau, bo tam było powiedzmy 6 milionów, może 4. To tu po kilka milionów jest w każdym państwie rocznie. To i oni mówią, że mój arcybiskup nie rozumie przestrzeni wymiarów czasów. Bogu dzięki, że jest tak otwarty na Boga. No ja stawiam jasno, że musiał przeczytać 10 przykazań, bo dostał od rycerza i dał mu słowo, że je przeczyta. A nie wiedział, to rycerz. Ten go prosił, nie ksiądz arcybiskup przeczyta tylko tą książeczkę. I dał mu słowo, przeczytam. Bo popatrzył na tytuł 10 przykazań Bożych. Ale później dopiero jak puknął, no to mógł tam gdzieś zobaczyć coś o Natanku, nie? Ale dał słowo. Więc dzieci mówi ostro? Nie. Mówi w duchu katolickim. Ja w tym tonie dzieci patrzę na te wszystkie przestrzenie i słyszę. Jeśli czwarte przykazanie czci ojca i matkę. Bóg jest zawsze po stronie ojca i po stronie matki. Rozumiecie, co to zdanie znaczy? Choćby tata był alkoholikiem, nie wiadomo co było, jest po jego stronie. Bo mu daje tyle łask, że on wie, jak dziecko prowadzić. Oczywiście powie wcześniej, że jak rodzic przekracza pewne normy, to jest winny, no nie? Ale każe dziecku wtedy iść do spowiednika, do księdza i zapytać się, jaką ma przyjąć postawę w rodzinie. Błogosławię dzieciom, które kochają i czczą swoich rodziców. Dobrze wiecie, że w tym orędziu jest powiedziane jasno. Rodzic decyduje o żonie czy o mężu, decyduje o kierunku studiów, o wszystkim te. A młodym nagadano, że oni wszystko wiedzą i którędy mają iść. I że będą szczęśliwi. Tylko dzieci, które słuchają rodziców, kochają i czczą, mają Boże błogosławieństwo.
Miłość rodzicom okazuje się poprzez posłuszeństwo ich woli. Co to znaczy? Rodzic wyjaśnia, mówi, nie idź tam, nie rób tego. Bo perspektywa dziecka między 5 a 20 laty, a perspektywą rodzica, który jest wtedy między 20, powiedzmy, a 45 rokiem życia, no to jego balast doświadczenia jest zdecydowanie większy i nie rób. 10 przykazań Bóg nam po co daje? Jako posłuszeństwo woli Boga. Dlaczego? Bo jego perspektywa poznania dzieci jest nieprawdopodobnie szersza od naszej. Więc on to nie wymyśla, żeby nas zniewolić, tylko po to, żeby nam pomóc. Gdzie nie ma Jezusa, pamiętacie, tam są choroby, są wojny, nienawiści, nieszczęścia. Miłość rodzicom okazuje się poprzez posłuszeństwo wobec ich woli, pomoc w ich pracach i potrzebach, a także w modlitwie w ich intencjach. Posłuszeństwo ich woli, wynieś śmieci. Nie pójdziesz dziś na dyskotekę, to jest posłuszeństwo. A że pani zrobiła, że szkoła robi, że mają się integrować i równoważyć rozwój, a niech się same baby równoważą na szkole. Pomoc w pracach było wcześniejsze orędzie. Jak tylko dziecko jest zdolne, ma pomóc rodzicom w pracach, w potrzebach. Bo rodzic może zachorować, może być nieszczęście, po porodzeniu mama może być sparaliżowana, więc obowiązkiem dziecka jest podjąć dzieci wysiłek w potrzebach rodziców. Czwarty punkt. Modlitwa w ich intencjach. Tatuś pije, jest nerwowy, no to się za niego modlimy. Pościmy.
Ostatnio jedna z osób, to mi pani Agnieszka wyjaśniała, czemu miałem takiego taty, do którego ja dziś nie mam już żadnego żalu, rozumiecie? Ja go z dnia na dzień bardziej kocham. Ona mi, księże, gdybyś nie miał takiego taty, czyli który by nie dał po kufrze, to ty byś nie wytrzymał w tym systemie. Ternia jest podana na tatę i ma jego naturę i wytrzymuje. Która by kobieta wytrzymywała kontrolę CBA i cały czas wzywana na policję, jak moja siostra, rozumiecie? Ona jest kobietą i mnie nie słucha. Mówię, nie odbieraj telefonów, zablokuj hasło policja. Zapomnij, że ten twór istnieje, bo cię zarżną. Bo to jest inna forma bandytyzmu i nacisku na ludzi. Gdyby to spotkało moją siostrę Elusię, która już była zdominowana przez mamę, to ta by zwariowała, beczałaby i dostałaby szału. Ternia wytrzyma. I ja wytrzymam. To tylko i wyłącznie dzięki mojemu ojcu. Bo miał masę dobra, ale ćwiczył tak, że jestem przećwiczony na tę wojnę perfekcyjnie. Kapujecie? Miałem lepszą szkołę na tą bitwę niż lotnicy izraelscy, bo się o nich mówi, że są to najlepsi specjaliści na świecie. Rokrocznie około 20-30 kończy taki kurs, a zgłasza się po kilka tysięcy. Kapujecie? Do pewnych bitew Pan Bóg przygotowywuje człowieka przez rodzica. Ja zawsze tatę szanowałem, zawsze wykonywałem jego rozkaz, wolę i byłem wpatrzony w jego spryt, obrotność, zdolności. Radził sobie w każdej sytuacji życia. Nigdy dzieci nie marudził. Synu, bierzemy się, jakoś będzie. Więc rodzic, dziecko jest zobowiązane okazywać rodzicom posłuszeństwo wobec ich woli, pomoc w ich pracach i potrzebach, a także modlitwę w ich intencjach. W późniejszych latach cześć i tę miłość okazuje się rodzicom, słuchając z uwagą ich rad, przestróg, dbając o ich życie i zdrowie, ofiarując oprócz modlitwy pomoc, troskę o ich byt i godne warunki życia. Czy jak wy macie rodziców, to macie o nich zadbać.
Dzieci, ja mam taką satysfakcję, sprawiłem na koniec rodzicom królewskie zakończenie. Pan Bóg dał łaskę, umierali. Na moich oczach umierali krótko, nie byli w niczym obciążeni. Bóg błogosławił. Na starość prowadziłem pensję dla rodziców. Za pobyt u mnie mama miała 30 zł, tata 50. Dzieci przyjeżdżały. Później był bunt, obydwa mieli po 50 dzieci. Co miesiąc brałem tatę do państwa Surmiaków do sklepu, kupowałem mu syropy i kefirki. Dziś mogę powiedzieć, kefirek to 10 piw, a syrop to pół litra spirytusu. Mówię, rozpójrz sobie z copką. Mama wyniuchała, jesteś niesprawiedliwy, więc brałem mamę, kupowałem jej proszek. Stała przy ladzie, tyle coś tatowi dał i mnie też tyle samo. No i dzieci to było. Przychodziła sobota, jak była 10. godzina przed śniadaniem, a ja nie przyszedłem z wypłatą, to tata mówił, Nastka, coś się naszemu dzieje, on jeszcze nie przyszedł. Później mamę troszkę ukarałem, no bo się wnuki zwiedziały, że ma pieniądze, no i bez roboty przylatywały do izby. Mama, tak nie będzie, do roboty. To pokolenie młode musi zapier. Więc miała karę. No ma nie, nie, nie. Teraz nie masz, nie ma. To jest dla ciebie, żebyś ty użyła, a nie żebym ja przez mój trud kolejnych gnojków i leni wychowywał. Dlatego mamy kochać rodziców, dbać o nich, zadbać spokojną dzieci starość. Miłość dziecka doświadcza rzeczywistej próby w czasie starości i niedołęstwa rodziców. Dzieci, przychodziła starość, tata słuchał słuchacza i w kółko to samo powtarzał. Więc by mówili, to mama mówiła, Tosiu, to już było. Dzieci, trzeba być bardzo cierpliwym, to wszystko wychodzi. Więc miłość dziecka doświadcza rzeczywistej próby w czasie starości i niedołęstwa. Zaznaczam, wielokrotnie jest to trudniejsze niż wychowanie dziecka.
Małości od urodzenia jest o wiele kłopotliwsze i dużo dłużej trwa niż dzieciństwo. Bo dzieciństwo gdzieś 6-5 lat, a później jak już umiesz sikać, jakoś se radzisz. Amen. Skróciłem troszkę, bo ja skoro biję dzwon, to szanujemy dzwon. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
Czas Ducha Świętego.
Klękamy. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Oto ja, służebnica Pańska.
Amen. Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Marzycielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać serca nasze zwiastowaniem anielskim, wcieleniem Chrystusa Syna Twego poznali, przez Jego mękę i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez tego Pana naszego.
Amen.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj mi świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj mi świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj mi świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Idę na krótkie ogłoszenia.